Na pewno Ukrainie zależy na tym, żeby umiędzynarodowić ten konflikt.
Ale to jest oczywiste.
To jest coś oczywistego.
Myślę, że gdybyśmy byli ich na jej miejscu, zrobilibyśmy to samo.
Tak, dokładnie tak. To jest, to jest, to jest cel Ukrainy. Natomiast z drugiej strony trzeba spojrzeć na to, w jaki sposób Unia Europejska może w tym bezpośrednim zagrożeniu, w jakim znalazła się Polska w ostatnich dniach, po prostu pomóc. I moim zdaniem to, co powinien zrobić dzisiaj premier Donald Tusk, to pojechać do Brukseli, spotkać się ze swoją koleżanką z Europejskiej Partii Ludowej, czyli przewodniczącą Komisji Europejskiej i powiedzieć, że Polska w związku z tym, że jest bezpośrednio zagrożona przez Rosję, powinna zostać wyłączona z polityki klimatycznej, przede wszystkim z E T S jeden, który obejmuje właśnie ten przemysł energochłonny, tak bardzo istot, istotny właśnie w obronności. I to dzisiaj powinno być zadanie polskiego rządu w relacjach z Unią Europejską.
Myśli pani, że można te dwie sfery połączyć, obronność z E T S-em?
Oczywiście energetyka, stal, huty, cementownie, aluminium, no to wszystko jest objęte E T S jeden. Dzisiaj to powinno zostać zdjęte, tutaj powinniśmy mieć uwolniony, uwolniony rynek i, i dzisiaj te, te, te podmioty powinny produkować wszystko bez polityki klimatycznej.
Ale troszeczkę